W szkole kolega z klasy Andrzejka mówi mu, że większość dorosłych skrywa przynajmniej jedną mroczną tajemnicę, dlatego bardzo łatwo jest ich szantażować, mówiąc: znam całą prawdę. Andrzejek postanawia wrócić do domu i spróbować. Matka wita go w domu, a on mówi jej: Matka szybko wręcza mu 20 złotych i mówi:
Znam całą prawdę.
Tylko nie mów ojcu.
Całkiem zadowolony chłopiec czeka, aż ojciec wróci z pracy i pozdrawia go słowami:
Znam całą prawdę.
Ojciec natychmiast wręcza mu 40 złotych i mówi:
Proszę, nie mów ani słowa swojej matce.
Bardzo zadowolony, chłopiec następnego dnia, jadąc do szkoły, zauważa sąsiada u swoich drzwi wejściowych. Chłopiec wita go słowami:
Znam całą prawdę.
Janusz upuszcza torbę, którą trzymał w rękach. Mleko rozlało się po schodach. Rozpościera ramiona i ze łzami w oczach mówi:
Więc przyjdź i mocno przytul swojego tatusia.
Podobało Ci się? Lajkuj i subskrybuj.